Siema, z tej strony Romek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> Dziękuję za 23 subskrypcje. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu i w ogóle dzisiaj ze mną Ryszard. Tutaj jest jego konto. Sorry za psa. Możecie go tu dodać, jeśli chcecie. Jezu, dobra. I w dzisiejszym odcinku będziemy grać w kopanie. I nie będziemy mogli dotykać od takiego koloru jak różowy. Więc tak. Dzisiaj nie dotykamy koloru różowego, więc chodźmy może już na kopanie. O nie! Poczekajcie, bo muszę wyjść, bo nie dałem prywatne kopanie. Będziemy na prywatnym kopaniu, bo żeby ktoś nam nie utrudniał. Żebym ja z Ryśkiem tutaj... O ja cię krędolę. Dobra, mamy pierwsze utrudnienie. Bo jest tu, proszę państwa, różowe. I tak, zacznijmy od tego, że jeśli tak robimy, że kopiemy różowe, nic się tu nie dzieje, bo to nie my dotykamy, tylko laser. Ale na przykład jeśli staniemy lub weźmiemy jakiegoś różowego kryształa, to już się liczy jako ten. Więc tak, niech wam Rysiek się w ogóle z wami przywita. Dobra. Więc no, Rysiek się z wami przywitał. I kopmy może co O. Dobra. O matko, ale gęby. Tylko jak my teraz wyjdziemy i trzeba już drabinę kupić. Więc niech Rysiek tam zbiera na drabinę, a ja będę kopać dalej. Ojeju. Dobrze, że nie mamy koloru kremowego, ani brązowego. Tu chyba będzie świat. No właśnie, tak. <clears throat> Rysiek niech tu... Ej!
Ej, czy ja stanąłem na róż? Powiedzcie, że nie stanąłem na róż. Chyba nie, nie? Nie wiem. Dobra. Serio, nie mam pojęcia. Ale kopmy dalej. Mam nadzieję, że nie stanąłem, bo... Jeśli tak, co to było? Nie wiem. Jeśli stanąłem, to przyps. Dobra, nie wiem, czy czeluść... Czeluść to raczej w piekle właśnie. Jakby ktoś nie wiedział, to czeluść to jest... <clears throat> No, już mi się myli. Piekło to jest nasz główny cel, jak w każdym kopaniu. I przepraszam za moje przejęzyczenia, ale no, bywa. Dobra. Matko, Ryszard. Co ty robisz? Pa, jaki gamoń, no pa. <laughs> Śmieszne. I teraz muszę stąd wyjść. Ale problem. Nie wiem, gdzie jest wyjście. Aj, o tu, dobra. A będzie trochę ciężko wyjść. Więc zróbmy tu. Jezu, Ryszard mi tu... Patrzcie, jaki Ryszard jest pusty w środku. Śmieszne. <clears throat> Ok, dobra. Aha, bo na lodzie się ślizgamy i teraz jest ciężko wyjść. O, dobra. I teraz tak, uwaga moi widzowie, nie stanąć na róż. Okej. <clears throat> Nie stanąłem na róż, chociaż nie wiem, jak było wcześniej, czy ja potem przeszłem, czy co, ale mam nadzieję, że potem nie przeszłem, bo by już się challenge skończył, nie? Ja mam takie zaćmienie mózgu czasem po prostu, że nie wiem, co się dzieje. Więc tak. Okej. I patrzcie, jaki fart, że nie wziąłem z Ryszardem niebieskiego. Więc jakbym wziął z Ryszardem niebieski, to nie wiem, jakbyśmy to przeżyli. Bo tu jest dosłownie wszystko niebieskie, poza niektórymi właśnie kryształami, jak rdzeń i ten, reszta. I tym. Nie wiem, jak ten klocek się nazywa.
Dobra, Rysiek tu zbiera na drabinę. A ja postawię bombę, bo mi się nie chce. Zróbmy zdjęcie tego grzybka w sumie. Dobra, kapitalnie. Możecie zostawić lajki pod zdjęciem. Więc tak. A ja tu postawię bombę. Mam nadzieję, że czeluść nie będzie. Bo właśnie możemy otwierać różowe skarby. Oj. Możemy otwierać różowe skarby, ale nie możemy brać czeluści. Nie możemy stawać właśnie na różowy klocek. Już to chyba mówiłem. Ale z tego powodu, że ja znowu mam zaćmienie mózgu, to... Co to jest? Nie wiem. Jezu, dopiero tu jest lawa. Uwaga, żeby nie stanąć na różowy. Czy tak ginę? Jeju. Dobra. Jestem popitolony trochę, że tak na to staję. Ale no. Czy skaczę. I tak właśnie. Nie ta dziupla. Co? Miała być dziura i dziupla, to dziupla wyszło. Tak ja mówię na <laughs> dziupla. Bo jestem niczym ptaszyna. Niektórzy mnie kogutem nazywają, ale nie rozumiem czemu. Jak chce mi takiego ładnego skina <laughs> zrobi. Ale tak. To jest nie to fioletowy chyba. A ten bombę stawiano. O! Uwaga! Nie! Ja pier papier. I... Dobra, Rysiek obeznany. Jak my tam przejdziemy, widzowie? Zniszczmy to może. Aha, siema Rysiek. Więc... O Jezu. O, dobra. Przesunijmy się może. O! Kapitalnie. Trochę to się może też tu odsunie. Nie wiem, tu różowego nie ma. Tak jakby teraz mamy mini problem, widzowie. Dlatego ja chcę stąd wyjść, bo mam pełny bak. Gdzie jest ta drabina?
O tu. Otrzymuję diaksy w ogóle. Znaczy kryształy, żeby ktoś się nie czepiał. A, właśnie. Bo teraz sobie przypomniałem, że miałem pozdrowić, przynajmniej z tego co pamiętam, dwie osoby. Pamiętam na pewno, że miałem pozdrowić. A jeśli nie, to... Jezu. Tak, więc wszystkie osoby pozdrawiam, które tutaj wkleję. I tak właśnie, chodźmy dalej kopać. W zasadzie mogłem sobie kupić lepszy laser, więc chodźmy jeszcze kupić lepszy laser, ponieważ... No. O, i tutaj... Nie. Jezu! Ja nie wiem teraz znów, czy to dotknąłem? Ja to wykopię! Bo ja tego nie widzę, ja po prostu idę i nie widzę. I teraz to może... Serio, nie mam pojęcia. Znowu nie mam... Ja pierniczę. Jakbym po prostu nie mógł widzieć tego, co ja robię, nie? Ja jestem ślepy chyba. Czy ktoś mi może kupić okulary? Jeśli tak będę wdzięczny. Bo normalnie... Zaraz mnie coś trafi. Jestem ślepy jak stara baba. Bez obrazy dla kogoś. No nie, i teraz mnie na bombę nie stać. Kurka wodna. On się tam rozczyta. Że ma zbierać na bombę. Dobra, czeluści nie ma. Więc fenomenalnie. A i możecie się pewnie zastanawiać, dlaczego dalej nie ma ze mną Roberta i Rafała, bo pojechali na wakacje. Więc no, jestem samotny. Jezu, prawie wpadłem. Cześć. Rysiek. Rysiek. Kurka wodna. Ty, no i patrzcie, co tu Roman odkrył, hehe. Skarb. No, na trzy, ja pitole.
No cóż. Niech postawi tu bombę. Tylko żeby nie wpadł tam. Niech on to postawi. O Jezu. I kupił tą dużą bombę. A tu dalej różowy. Nie no, po prostu widzowie. Śmieszne. Jestem ciekawy, ile to jeszcze będzie różowe. O, dobra. Jakoś to będzie. Więc z tego powodu, że ja mam jakieś zaćmienia mózgu, to kopnę jeszcze tutaj. Żebym ja przypadkiem tego nie dotknął. Różowy to dzisiaj nasz wróg. Więc tak właśnie. O! Patrzcie. Tą osobę pozdrawiam. Tą. Tutaj. Tak. Tą na pewno pozdrawiam, bo chciała. Więc... Ok. No super, i teraz muszę wyjść, tak? I nawet mnie nie stać na gównianą drabinę. Więc po prostu fantastiko, widzowie. Żeby tu zaraz nie było jakiejś czeluści czy coś. Dobra. Tutaj, słuchajcie, coś nie coś potrafię, więc ja wiem, to już stary, ale kto mi zabroni tego używać? No kto? No nikt. Więc tak, super. O, patrzcie, czeluść. Dobrze, że tam bomby nie postawiliśmy, bo jakby normalnie dramat by był, jakbyśmy zebrali. To ja może tu pokopię, ale tu nie mogę kopać przecież, nie? Chociaż nie, tu dripa mogę kopać. To pokopmy dripa.
No tak, nie mogę kopać tego. W sumie to jest lawa, to co ja robię. Nie skoczę tam przecież. Jak to jest napływ lawy? Ej, ja to nie przypadkiem na 80? Czy ja do 70? Aha, tak, w sumie 80. O Jezu, dobrze, że mnie na różowym nie zrespiło. Teraz tak sobie myślę. Dobra, bo Roman zaraz tu znowu stanie na różowym. Czy nie wiem, czy w sumie stanąłem. Nie mam pojęcia, ludzie. Naprawdę nie mam pojęcia. Więc jeśli stanąłem na różowy, to was bardzo przepraszam. Pełny bak. Dobra, przynajmniej na drabinę będzie mnie już stać. <clears throat> Więc tak. Poczekajmy może, aż minie ta lawa. Wspaniała lawa. Hop. I co tu się stało? To chyba Rysiek zbierał. Ale chodźmy dalej. Uwaga, żeby tutaj nie wpaść na różowe. Ok, teraz mogę postawić drabinę. Ale co ta drabina da nam tu? Dobra. Ej, a to się liczy, jeśli tu... Nie no, ludzie, tego by się nie dało przejść. Dobra, nieważne. Ale tu musimy wykopać koniecznie, bo już to się nie da. A mam pełny bak. Co? Dobra, o Jezu. Wykop to, Rysiek, błagam cię, bo ja mam pełne. O dobra, wykopał to. Aha, W napisałem. Dobra. Nie dotykam, nie dotykam. Jest. Okej, dobra. Udało się. Gdzie jest? Co tu się stało? Aha, no tak, te dynamity. Dobra. A tu też jest skarb. Na dwa. To na dwa, no. To niech on tu przyjdzie.
Co za medal jeden będzie się cackał. Ja za ten czas wyjdę już, oddam te kryształy, zanim on tu przyjdzie. O, aha, on tam był, dobra. Myślałem, że na dole. Nie wiem, co on tam robi. Naprawdę myślałem, że na dole. Ale... Gdzie jest ten skarb? O, tu. Dobra, otwieramy z Ryśkiem. Skarbik. Odbierz. Jej! I teraz tak, wyjście tu jest. Ach, te drabiny. Ejej. Gdzie się... O, dobra. Wylazłem. Tutaj. Czy ja wylezę? Dobra, wylazłem. Jeszcze tutaj. Rysiek! Czy tyś tu z... O, i patrzcie, widzowie, i dobrze, że tu wykopałem. Dobra, kupmy sobie to, żeby lepiej mieć. Więc chodźmy dalej. Czekajcie, bo próbuję tutaj. Aha, bo to... Jezu, zawsze mnie to myli. Chodźmy dalej. Nie mogę dotknąć. O, kapitalnie. A mnie znowu nie stać na bombę. Jezu, zapomniałem. Ja cię kręcę. Co my teraz dokonamy? O, bo nie chcę wpaść. O. To my za ten czas sobie tutaj może jakieś pozbierajmy sny, żeby mieć na bombę. Nie wiem, 4 sny wystarczą? Chociaż nie, może 5 wystarczy. Magnes nas tu przyciąga. Więc pozdrawiam serdecznie. Chcę się dokopać w miarę szybko do tego piekła, ponieważ odcinek już trwa 21.
Nie! Dobra. Ja to faktycznie jestem geniusz, więc teraz na pewno, widzowie, dotknąłem różowego. I znowu było zaćmienie mózgu, gdy do was gadałem, więc dlatego dotknąłem różowego i pewnie wcześniej już dotknąłem różowego, bo takie mam zaćmienia. No cóż, widzowie, no to żegnam się z wami. Spieprzyłem to. Romek debil. Piszcie to w komentarzach, hashtag Romek jest debilem. I no. Żegnam was z Ryśkiem. Rysiek, pożegnaj się. Poczekajmy, aż Rysiek się z wami pożegna. Tutaj już podotykajmy sobie tej czeluści, bo... Właśnie tak. No, Rysiek się z wami pożegnał. Ja też się z wami żegnam jeszcze raz i jeśli chcecie kolejne odcinki z Ryśkiem, to piszcie w komentarzach. I zostawcie, niemożliwe to jest, jak zostawicie 25 łapek w górę, bo Ryszard się nie chce odzywać, to Rysiek się odezwie. Więc no, żegnamy się z wami i pa pa!